Witam na stronie Askeiona. Dzisiaj przedstawię wykład pod tytułem Kim jest pacjent? Typy i profile. W swojej typologii pacjentów odwołuję się do, do klasyfikacji Władysława Szumowskiego, Krystyny Osińskiej oraz książki Homo Patiens, Człowiek cierpiący, psychoanalityka i psychiatry Wiktora Frankla. Wyróżniam osiem behawioralnych modeli chorowania, czyli bycia pacjentem. Cztery profile zachowań pacjentów plus jeden nieokreślony, razem dwadzieścia pięć. Model pierwszy, estetyczny, nijaki i etyczny. Profil pierwszy, artysta, to pacjent, którego choroba uruchamia proces przewartościowania obrazu własnej choroby i przekształcenie go w obraz, obraz zdrowia. Energię, którą otrzymuje z choroby, stara się wykorzystać w kreowanie stanów i obrazów przeciwstawnych, które mają cechy zdrowia i pozwalają mu przekształcić reakcję lęku w obrazy estetyczne, wywołujące wrażenie dodatnie, które można zaakceptować i z nimi żyć. Choroba jest dla niego tworzywem nowego stylu życia, rodzajem nowej dekoracji życia, jest kreatywny. Traktuje chorobę jako zjawisko estetyczne. Statysta to pacjent, którego choroba uruchamia proces bezradności. Uruchamia jego energię życiową. Te dwa rodzaje energii blokują się i hamują lub nakładają, wywołując bierną postawę wobec choroby i zdrowia. Przyjmuje postawę bierną, jest podatny na cudze opinie, zachowuje się bezbarwnie, apatycznie, nijak. Jest niezdolny do samodzielności w myśleniu i działaniu. Stara się omijać problemy przez niemyślenie o zdrowiu i niemyślenie o chorobie. Przyjmuje to, co mu przyniesie przypadek. Jest zahamowany. Traktuje chorobę jako technikę własnego stłumienia. Bohater. Bohater to pacjent, którego choroba uruchamia proces ekscytacji. Kieruje swoją energię w kierunku podniesienia upadającego zdrowia lub zagrożonego życia na inny poziom. Nadaje im wymiar ponadosobisty. Uszlachetnia chorobę i chorowanie, nadając im znaczenie wyższego zdrowia. We współpracy z chorobą, w walce z nią, w sytuacjach granicznych staje się twórcą własnego losu. Jest idealistą. Traktuje chorobę jako sposób realizacji własnego losu.
Drugi model to model altruistyczny, egoistyczny i syntoniczny. Profile są takie. Empatyk, czyli pacjent, którego choroba uruchamia proces dawania własnej nadwyżki energii innym. Jako bodziec działania na niego działa cudza krzywda, cierpienie, ból. Leczy innych przez swoją obecność. Ma zdolność do inhibicji własnego lęku, cierpienia i bólu oraz do inhibicji lęku, cierpienia i bólu innych ludzi. Ma specjalny talent chorowania, aktywna sympatia, za pomocą której równoważy własne cierpienie, chorobę i ból. Jest inhibicjonistą. Traktuje chorobę jako okazję do ujawniania swojej szczodrości. Profil następny to pasożyt. Pacjent, którego choroba uruchamia proces brania. Chce powiększać własny zasób energii, zabierając ją innym. Traktuje własną chorobę jako okazję do zrobienia jakiegoś interesu materialnego, emocjonalnego. Zdrowieje wtedy, gdy inni chorują. Wytwarza lub wzmacnia w nich cierpienie, lęk i ból. Ma silnie wykształcony odruch chwytny, jest nieczuły, niewrażliwy i ślepy na cudze cierpienie. Obserwuje je wtedy, gdy może mieć z tego materialny zysk, dodatkowe korzyści, specjalne usługi, gratyfikacje, prezenty, czy na przykład spadek. Jest ekshibicjonistą, traktuje chorobę jako źródło korzyści. Profil następny to pomocnik. Pomocnik to pacjent, którego choroba uruchamia proces współdziałania, swoją słabą energię oddaje w części innym, poddaje się słusznym dyrektywom diagnostycznym i leczniczym lekarzy, przekonany jest, że tak trzeba. Siebie przedstawia jako wzór dla innych chorych. Nakłania innych do wzmacniania swojego zdrowia, uznaje, że chorowanie jest drogą do zdrowia. Jego pomoc jest nieco hedonistyczna, czerpie emocjonalne korzyści z pomagania, jest przylepny, lubi być chwalony, jest syntoniczny, traktuje chorobę jako źródło własnej przydatności. Model trzeci, braterski, religijny i dewocyjny. Profil pierwszy, Samarytanin. Samarytanin to pacjent, którego choroba uruchamia proces ochrony partnerskiej albo braterskiej czy siostrzanej wobec innych chorych. Kieruje energię życiową na innych, dając im dowód, że choroba jest okazją do bezinteresownego spotkania i pomocy, dzięki czemu własna choroba i choroba osoby, której się pomaga, staje się mniejsza. Zapobiega izolacji, jaka płynie z choroby, wspomaga lub zastępuje chorego w jego decyzjach. Jest opiekuńczy, traktuje chorobę jako okazję do realizacji potrzeb syntonicznych.
Profil następny to misjonarz. Misjonarz to pacjent, którego choroba uruchamia proces celebracji. Celebracji siebie. Traktuje chorobę jako fenomen religijny i w ten sposób dokonuje demedykalizacji własnej choroby, nadając jej status mistyczny i religijny, dzięki czemu czuje się wyróżniony i wybrany do głoszenia religii choroby. Traktuje innych chorych jako rodzaj wspólnoty wtajemniczonych, którzy są wybrani przez Boga dla odkupienia świata, a proces choroby jest potrzebny po to, aby właśnie dojść do takiej, tej, tej, do tego stanu. Jest rytualistą. Traktuje chorobę jako rodzaj religijnego objawienia. Świętoszek. Typ świętoszka to pacjent, którego choroba uruchamia proces dewocyjny. Niby poświęcenia się w chorobie innym lub Bogu, ale czyni to kosztem innych, pozuje na świętego przy przeciętnej lub dewiacyjnej osobowości. Z choroby czyni pretekst do potępień, napomnień, oskarżeń, nawracania innych, na przykład lekarzy. Jego zachowanie ma charakter obsesyjny i agresywny, zamaskowany, zamaskowany sloganami, hasłami i kwiecist-, kwiecistymi zwrotami o sprawiedliwości Bożej, podczas gdy sam stara się z własnej choroby uczynić źródło perwersyjnej satysfakcji i zaszczytów. Ma się jako chory prawie za Boga. Jest pseudoteistą. Traktuje chorobę jako okazję do uświęcania siebie. Model czwarty, wojenny, obronny i tragiczny. Wojownik to pacjent, którego choroba uruchamia proces walki z własną chorobą. Kieruje energię życiową na eliminację swoich słabości do otwartej, jawnej i bezpośredniej konfrontacji z siłami choroby. Propaguje postawę odwagi, która traktuje jako główny lek i stara się dać innym chorym i zdrowym wzór swojej odwagi. Nie boi się być przy ich śmierci, wspierać ich do ostatniej chwili życia, nie boi się sam umierać. Walczy z chorobą bez lęku, jest bojownikiem. Traktuje chorobę jako źródło własnej odwagi. Profil konspiratora. Konspirator to pacjent, którego choroba uruchamia proces ukrywania objawów choroby, odłączania się od niej, żyje tak, jakby jej nie było. Wie o niej, ale milczy, odwraca uwagę innych osób, które mogłyby się jej bać, na przykład dzieci. Przeżywa swoją chorobę po cichu, niejako za kulisami, nie na scenie życia. Często źle diagnozowany.
Gdy choroba staje się jawna, przeżywa poczucie wstydu i winy. Neutralizuje znaczenie choroby i lęk przed nią. Umiera tak, jakby odchodził gdzieś w inne miejsce. Znika, jakby nie chciał narazić innych na kontynuowanie swojej choroby. Jest alterykiem, traktuje chorobę jako grę komunikacyjną. Ofiara. Ofiara to pacjent, którego choroba uruchamia proces nasilania objawów i rytuałów chorowania. Kieruje swoją energię na realizację celu ostatecznego, którym może być jakaś wartość, bez której nie warto żyć. Gotów jest ryzykować chorobę dla jakiegoś szczytnego celu lub dla uzyskania celu, który uznaje za godny wszelkiego ryzyka. Kalectwo, przewlekłość chorowania pozwalają mu przeżywać rodzaj pokuty za prawdziwe lub urojone przekroczenia. Jest skrajnie zidentyfikowany z chorobą, którą traktuje wyżej niż życie i zdrowie. Jest patoagresywny i patoregresywny. Traktuje chorobę jako źródło oczyszczającej kary. To była część pierwsza mojego wykładu. Za chwilę część druga.